Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja nazywam się Artur Jachna i goszczę na kanale Dekorady Klaudia Jachna. Zdaje się najlepszym kanale tego typu tematyki. I dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować, pokazać inspirację. Zbliża się święto Wszystkich Świętych. Pójdziemy na cmentarze, odwiedzić groby na naszych bliskich, przodków i tak dalej. I no, jest to święto niezwykle ważne dla nas, dla Polaków. Ono jest takie eksponowane bardzo mocno. Ludzie się chcą pokazać. Z jednej strony jest to bardzo ciekawe. Bardzo elegancko ludzie ubierają się i maszerują, paradują sobie, powiedzmy, po cmentarzach, po nekropoliach. Zaś z drugiej strony jest to też pewien rodzaj folklor. No i też można sobie poobserwować ludzi, jaki mają, powiedzmy, polot, gust i jest to ciekawe dla mnie. Dzisiaj będę chciał zaprezentować Państwu dwie aranżacje. Być może mi się uda zrobić dwie aranżacje, być może jedną, zobaczymy. Jeżeli mi nie wyjdzie dwie, no to wyjdzie jedna. Ja jestem zwolennikiem, powiedzmy, takiej starej tradycji, minimalizmu i zakupiłem sobie, a powiem szczerze, nie było to łatwe, zakupiłem sobie taki tradycyjny, ceramiczny znicz z dużym knotem. On się czasami nazywa kopciuch. Prawdopodobnie jest bardzo nieekologiczny, więc będziemy sobie go palić już tutaj na Pokażę na prezentacji, a potem zaniosę ten znicz na grób. Tutaj jeszcze zakupiłem dwa takie mniejsze. One naturalnie występują właśnie w takiej formie, takiej ceglastej. Ja pomalowałem sobie tutaj taki znicz na czarno, przetarłem jeszcze tutaj rant złotą farbą, żeby to powiedzmy tak ciekawiej wyglądało. Zobaczymy, czy mi się uda połączyć, stworzyć mój pomysł, który mi się tam zrodził w głowie. I tak jak mówię, minimalizm to jest podstawa dla mnie. Sam taki znicz mógłby stanąć na nagrobku, zapalić, pomodlić się i to wszystko naprawdę nie trzeba kupować jakichś rakiet tej wielkości, bo dzisiaj na rynku mamy no, szeroki wachlarz naprawdę możliwości wyobraźni chyba tych tworzących te, ciężko to nazwać zniczem, to są już powiedzmy takie rakiety, flakony, różnego rodzaju konstrukcje z Panem Jezuskiem, z Matką Boską. Wydaje mi się, że to idzie w takim kierunku dla mnie ciekawym, bo ja lubię sobie postrzegać takie, oglądać, powiedzmy zauważać takie dziwne klimaty, gdzie ludzie idą na cmentarz niosąc, dawniej to były zgrzewki, teraz też są chyba zgrzewki, ale teraz jeszcze większe są te znicze. Zaczynaliśmy od nawet mniejszych zniczy, a dzisiaj to poszło, ewolucja poszła dosyć mocno w takim kierunku plastikowo, nie chciałbym użyć słowa plastikowo-kolorowym, o, w ten sposób. Przygotowałem sobie tutaj jeszcze taki wianek. On jest, to już jest stary wianek i on dzisiaj będzie występował w jednej kompozycji. Przygotowałem sobie również taką szufladkę. To jest stara szufladka. Ja ją troszeczkę przygotowałem, przetarłem złotą farbą i ona ma tutaj na froncie taką dosyć ciekawą fakturę. I Za chwilę zabieram się do pracy, więc baza szuflada i baza wianek. Ten wianek, on już, to będzie baza na wianku, ale on już nie będzie taki wiankowaty. To zobaczycie na filmie, co ja z nim, jak ja go zmasakruję i co ja z nim będę chciał zrobić. Cóż jeszcze? Być może użyję czegoś takiego. Co prawda jest to sztuczne i to jest tak jak ze sztuczną inteligencją, takie wszystko fajne, kolorowe, ale jest to zawsze sztuczne, tak? Z tym, że na cmentarzu żywe kwiaty no, nie będą trzymały się zbyt długo. Jeżeli przyjdą jeszcze jakieś przymrozki, no to już no, będą one w sumie, one będą jakby zahibernowane i one nawet będą się jakoś prezentować, ale one już nie będą takie, one nie będą takie żywe, takie świeże, tak mi się wydaje. Tutaj znalazłem u mojej żony takie coś fajne, podoba mi się. Może wykorzystam. To jest coś naturalnego, takie ciekawe, egzotyczne gałązki i to być może wykorzystam, zobaczę. Pistolet sobie nagrzałem. Zaraz zabieramy się do pracy. Proszę Państwa, bardzo proszę o komentarze. Która kompozycja Państwu się bardziej podoba? Czy pierwsza, czy druga, czy szuflada, czy na wianku? Ja nazwałem sobie tą kompozycję z szufladą, przepraszam, Szyszbox. Dlaczego szyszbox, to się okaże. A zdradzę od razu. Będę wykorzystywał szyszki, które leżały sobie tak biednie na ulicy i prosiły: podnieś mnie, weź mnie do domu. No to cóż było robić. Akurat miałem tą szufladę i nazbierałem do szuflady troszkę szyszek. I właśnie będzie taka kompozycja. Ona będzie nieoczywista na cmentarz, na grób. Ona będzie, powiedzmy, taka, no, mało takich kompozycji znajduje się na cmentarzach. Bardziej te kompozycje, one są okazałe, w kolorach co najmniej 10 lub 15, melanże. No, czasami mam wrażenie, że ludzie wyznają taką zasadę, im więcej, tym tak Dostojnie, tak godnie, a tak naprawdę to im mniej, tym więcej. Zabieram się, bo widzę, że sam się rozgadałem i sam siebie nie poznaję. A jeżeli komuś nie będą się podobały te kompozycje, bardzo proszę o komentarz. Pomidor na przykład. Umówmy się na pomidora. Proszę o łapki w górę. Bardzo proszę, nie dawajcie Państwo mi łapek w dół, bo nie zasłużyłem sobie na to. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zapraszam serdecznie do stołu.
Państwo, wykonałem tutaj dwie aranżacje i chciałem powiedzieć na sam początek, to są aranżacje. Każdy może sobie, powiedzmy, uszczknąć jakiś pomysł, że świeczka na środku w takiej szufladzie, szyszki mogą być troszeczkę inaczej poukładane, mogą też być pomalowane na złoto, jeżeli ktoś lubi, powiedzmy, bardziej taki przepych. Jeżeli chodzi o szyszbox, chciałem coś takiego zaprezentować właśnie. Wstążka może być oczywiście w kolorze, powiedzmy, takim stonowanym, ale na przykład, nie wiem, w jakimś fiolecie, jeżeli ktoś lubi taki kolor. Ja chciałem zastosować w zasadzie tutaj Taką wstążkę. Ona by mi tutaj, no według mnie by mi pasowała, z tym, że okazało się, że tej wstążki mam generalnie tak niewiele, że nie mógłbym nawet opasać tego pudełka. Jeżeli chodzi o tą kompozycję, to jest świeca, znicz, wianek, który przeciąłem na powiedzmy tutaj w tym miejscu, tak nieregularnie podokładałem jeszcze gałązki. Użyłem tutaj tych liści, one mi się dosyć tutaj kolorystycznie podobają. Te takie egzotyczne, nie wiem jak się to nawet nazywa, ale no, na pewno nie rośnie to w Polsce. Takie powiedzmy fiubździu. No i to jest w zasadzie ta taka, mówię, minimalistyczna forma na nagrobek. Wystarczy postawić taki jeden znicz na płycie i no, nie trzeba więcej stawiać generalnie zniczy, bo jak widzę, czasami groby są generalnie zapakowane zniczami i jest taki potężny chaos. Ja wiem, tam jest dużo światła i tak dalej. Jest to jakiś rodzaj klimatu. Ja jestem zwolennikiem, żeby było powiedzmy mało i elegancko. Pozwolę sobie jeszcze zapalić te znicze. Jeden tutaj knot jest o wiele grubszy, także on nawet jeżeli wiatr będzie wiał, to prawdopodobnie nie zgasi tego ognia, bo mówię, knot jest dosyć solidny. Drodzy dekoradowicze, te dwie aranżacje wykonałem dzisiaj dla Was. Dziękuję bardzo za poświęcony mi czas, za wspólne oglądanie. Bardzo proszę, piszcie w komentarzach, co sądzicie o takiej formie lub o takiej formie, która się Wam bardziej podoba i przypadła Wam do gustu. Bardzo proszę, jeżeli się komuś nie podoba, to proszę napisać pomidor. Zobaczymy, ile tych pomidorów będzie. No, kopciuch tutaj kopci dosyć mocno, widzę. On tutaj No, widzę, że na wietrze on tutaj tak szybko nie zgaśnie. Ma dosyć solidny knot. Tutaj też jest dosyć gruby knot, także ja bym się nawet nie będę się martwił, że to zgaśnie. To się wypali fajnie i tyle. Jeżeli chodzi o łapki w górę, bardzo proszę, ślijcie Państwo ile możecie. Łapki w dół raczej proszę nie dawać. Po co nam to? No, mnie są w ogóle niepotrzebne, także łapki w górę, tak. Dziękuję ślicznie za uwagę, za oglądanie tego odcinka i pewnie się jeszcze kiedyś zobaczymy, pewnie przed świętami. Serdecznie zapraszam na następne odcinki. Mnie już oczywiście nie będzie w następnych odcinkach, ale będzie Klaudia. Także serdecznie zapraszam, kłaniam się.